Karnet bojowy sezonu czwartego do Black Ops Cold War i Warzone już dostępny. Zabijaj wrogów z Jackalem, bezlitosnym najemnikiem z RPA.
Oh boy, oh boy, od czego by to zacząć? Dosłownie, no można powiedzieć, że jedno z moich ulubionych wydarzeń w tym roku, czyli czwarty sezon, tak jest, czwarty z sześciu, przed nami jeszcze dwa sezony, a w tym przypadku jest to premiera czwartego sezonu i hej, cześć, siemano, MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I w tym przypadku mamy takie, nie wiem, tak szybko mówiąc, overall information. Generalnie mamy ogromny patch note, gdzie no tak naprawdę nie będziemy się powiedzmy w cały patch note zaglądać, ponieważ by to nam zajęło naprawdę ogromną ilość czasu, a nie chcę, żebyście oczywiście spędzali taką ogromną ilość czasu oglądając ten film, ponieważ dosłownie do premiery zostało 2-3 godziny, teraz jak nagrywam do premiery sezonu. Sezon oczywiście się zaczyna o 6 rano, 17 czerwca, o czwartek. Oczywiście dotyczy Cold War oraz Warzone'a. Cała powiedzmy społeczność CallofDuty Cold War oraz Warzone zostanie powiedzmy ponownie ożywiona i będzie sporo kontentu do ogrania, do rozegrania, sporo ciekawych chwil. Także dzisiejszy film powiedzmy omawiamy patch notes, ale no nie do końca, ponieważ mamy takie powiedzmy bonusowe tu i tam informacje o Treyarch czy to Zombies. No głównie Zombies mamy bardzo ciekawe informacje oraz jeżeli chcesz wszystkie szczegółowe otrzymać informacje, to masz link w opisie, tam masz właśnie kolejny w ogóle drugi blok, powiedzmy drugi z dwóch, no jeszcze jest jakby trzeci, ale trzeciego nie coveruję, ponieważ to jest Warzone, ja zbytnio Warzone zbytnio nie coveruję. No powiedzmy tam może coś powiem w kolejnym filmie na temat Warzone'a. Zwykle jak są te ogromne update'y, czyli ogromne sezony, to powiedzmy u mnie Warzone jest na ostatnim miejscu, tak to już jest, no wiadomo. A więc w tle widzicie grę po update'cie 1.18, a raczej menusy i tak dalej, to wszystko uległo zmianie w sumie 24 godziny temu, lecz no cały content oczywiście nie ruszył, on dzisiaj rusza jakby, a wczoraj tak naprawdę dodali powiedzmy no część contentu, powiedzmy typu zmienili menu, dodali cutscenkę, możliwość zobaczenia już operatorów, czy chociażby nowy killstreak, który kosztuje 2800, aby go zarobić w trybie multiplayer. Jest to oczywiście Annihilator, lecz nie do końca on tam się tak nazywa, no nieważne, armata ręczna jakoś tak, więc no. A więc w sumie zacznijmy może od informacji, no co wy tam, co wy tutaj chcecie. A dobra, Double X, tak jest, Double X, Double X zaczyna się od 18, czyli od jutra, od piątku, od 18 czerwca i trwa on do 21 czerwca, z czego no daje nam to cały weekend Double Expa na broń oraz Double Expa na postać, z czego jest to OP informacja tak naprawdę, bo gdyż sezonem czwartym ulega ogromna zmiana w Warzone oraz Cold War dotycząca tego, że teraz zarabiacie ogromną ilość expa, dosłownie, no generalnie po prostu mówiąc wprost, zwiększyli ilość expa, a raczej zmniejszyli ilość potrzebną, jaką potrzebujesz, aby wbić level, nie? Czyli to znaczy, że o wiele szybciej będziesz wbijał ten 200 level i tak dalej. To oczywiście zrobili dla graczy głównie, którzy chcą wbijać 1000 level i tak dalej, także, bo oczywiście jest maksymalny 1000, ale powiedzmy nie musisz wbijać 1000, bo wystarczy, że wbijesz 200, aby osiągnąć powiedzmy dane prestiże w danym sezonie, więc to jest moim zdaniem ogromna informacja, do tego w sumie naprawili ogromne błędy w trybie zombie, głównie dotyczy to Outbreak, gdy zwykle ten bonus exp powiedzmy był źle liczony, albo go po prostu nie dostawałeś, albo dostawałeś zmniejszoną ilość, czasem było ujemna, w ogóle dostawałeś minus bonusowego expa za zakończenie meczu. Dotyczyło to także to multiplayer, ale powiedzmy w mniejszych przypadkach, a także błędów, naprawy błędów w tym patchnocie.
Jeżeli otworzycie sobie go, link w opisie, no to naprawdę jest bardzo dużo, to znaczy chociażby to Dead Ops, Zombies, ale dobra, przejdźmy do takich mięsistych informacji, a więc jeśli chodzi o Zombies, będzie możliwość zebrania 34 danych, 34 sztuk, więc zakładamy, że to będzie oczywiście na mapach typu Zoo i tak dalej, co nie? Więc głównie Zoo zakładam, bo Zoo to jest w ogóle nowa mapa Outbreak, która będzie dotoczona, oczywiście zakładam, którą no będziemy powiedzmy głównie rozgrywali na live'ie, tak jest. W sumie tutaj Treyarch się w ogromnym takim podcaście wypowiedział, ponieważ tak jest 30-minutowy podcast, nie wiem, czy robić film z tego, czy obejrzymy sobie to na live'ie, czy tak, tam się wypowiedzieli na temat, tam oczywiście o wszystkim gadają, nie? Mamy 5 minut poświęcone na Warzona, 5 minut na, wiadomo, multiplayer, na Battle Pass, na Zombie 15 i tak dalej, to nie wiem, tam mamy sporo informacji, w sumie mamy tak naprawdę gameplay Mauer der Toten, tak, nie kłamię, żeby nie było, to tam mamy dosłownie gameplay Mauer der Toten, 18 sekund, taki teaser gameplay, no wygląda to kozacko, do tego ogromne informacje w fabule całej zombiaków, więc jak widać, ja tu się strasznie rozwarstwiam, lecz tak, dobra, kolejny content. Jak wiecie, o 19 się zaczyna w sumie nowy, no, drugi easter egg z dwóch, operacja wycięcie, czy też Excision. O godzinie 19, także przygotujcie się, ponieważ będzie to w sumie drugi live, który będziemy oczywiście rozgrywali. Cały ogromny easter egg, może znajdziemy, może nie, tak czy inaczej na pewno zrobimy. Oczywiście zakładam, że wiadomo, cała ogromna społeczność CallofDuty Zombies będzie czekała, więc zakładam, że znajdą w jakieś 3-5 godzin, tak jak to było z pierwszym questem w Outbreak, także jestem cholernie podekscytowany, ponieważ to są takie no bardzo ciekawe moim <laughs> zdaniem wydarzenia w gamingu, w grach, szczególnie w kodzie, jakby wiadomo. Ten, kto jest fanem zombies, wie, o co chodzi. Dobra, 4 nowe misje operatorów do trybu zombie, tak jest. Ostatnio w sezonie w sumie trzecim i drugim było tego mało, było tych mało takich skinów operatorów na zombies, było oczywiście bardzo dużo do multiplayera, żeby nie było i do Warzona, lecz bardzo mało do zombie, więc Treyarch oczywiście nas ratuje. No i daje nam 4 misje operatorów zombies, z czego bardzo fajnie. W Battle Passie mają być podobno w ogóle bardzo ciekawe rzeczy, w ogóle Battle Pass podobno ma być najlepszy, jakby coś w stylu, że na przykład jak było to w ModernWarfare, gdzie z każdym sezonem Battle Pass był lepszy. Tutaj te Battle Passy były ok przez te 3 sezony, moim zdaniem takie średniaki. A teraz podobno ma być wyjebisty, gdyż tak naprawdę otrzymujemy ogromne ilości skinów, operatorów i do tego 20 pieprzonych blueprintów. 20! To jest naprawdę ogromna ilość. No naprawdę Battle Pass podobno ma być zajebisty content, także przygotujcie się na to. A propos Battle Passa, w Battle Passie także będzie na 72 poziomie. Macie w sumie ode mnie taki mały teaser. Będzie nowa kasetka, tak jest, w tym przypadku jest to kasetka Black Ops 4, czyli w tym przypadku nie jest to kasetka, która była w pierwszym sezonie z Black Ops 1, czy z Black Ops 2, czy z Black Ops 3, tym razem jest to Black Ops 4 i wklucza na 4 muzyki, jest to Multiplayer Theme, czyli powiedzmy główna muzyka, która była tworzona podczas gdy byliście w trybie multiplayer, jest to Inferno o tytule, Chaos Story Time, jest to oczywiście Alistair Theme, czyli ta główna muzyka, która była powiedzmy przed update'em Black Ops 4, powiedzmy w połowie, gdzie zmienili tak jakby, no mapy zmienili całą ogromną fabułę w Black Ops 4, więc to jest powiedzmy ta właśnie muzyka o nazwie Alistair Theme. Jak sobie szukacie, to sobie znajdziecie. To są takie, wiecie, epickie, klasyczne muzyki z trybu zombie oraz Aether Story Theme Damned 4, czyli to właśnie to jest ta główna, kończąca fabułę Black Ops 4 muzyka. No i tego na końcu, tak to ten easter egg w Song Reflection. W sumie tę muzykę często usłyszycie u mnie na filmie, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych songów, robiona przez Brian Tuya, a jakby ja uwielbiam muzykę w W CallofDuty, szczególnie w Black Ops, oni robią po prostu, no artyści są piękni w tamtym studiu, także jak najbardziej ja jestem powiedzmy podjarany zawsze i generalnie do Outbreak będzie także dodawana nowa muzyka w postaci właśnie naszych, jakby to powiedzieć, zadań pobocznych, czyli gdy widzicie na mapie Outbreak nieznany sygnał, podchodzicie do niego, ustawiacie odpowiedni sygnał, oczywiście macie trzy różne radia, powiedzmy cztery, bo jedno główne i trzy takie poboczne, ustawiacie prawidłowy sygnał Morsa, no i otrzymujecie powiedzmy no, daną kasetkę, która wam wklucza, wiadomo, nową muzykę, która została dodana w tym update'cie, więc to jest kozackie, zawsze więcej do roboty w trybie Outbreak. Wracając w sumie do tego live'a, który będzie właśnie z Treyarch, on już w sumie został wrzucony, jak był opublikowany, jakby był to 30-minutowy live, który teraz już jest filmem na kanale u nich. I tak, jest to, tam wkluczają w ogóle Julię Natalsona, jak ktoś nie wie, kto to jest, jest to oczywiście voice actor Samanthy Maxis, więc tam sama pieprzona Samantha Maxis jest i mamy z nią powiedzmy takie interview, więc to jest moim zdaniem bardzo ciekawy content, który oczywiście będziemy obczajali. No i dodatkowe tam w sumie informacje, fabuły i tak dalej, ponieważ wow, to naprawdę wygląda na to, że tutaj powiedzmy fabuła w Black Ops Cold War osiąga taki high peak, co nie? Zapowiada się, że przed nami sporo do ukrycia. No a propos nowej mapy zombies, czyli Wall of the Dead, czy też Mauer der Toten po niemiecku, tak powiedzmy to jest ta oficjalna nazwa, czy też tłumacząc na polski Ściana Umarłych, wiadomo, tam jest to taka nazwa tej mapy, gdyż tak naprawdę wiadomo, to jest w Berlinie Wschodnim, nie zachodnim, tam gdzie było Kino der Toten, lecz wschodnim i tam właśnie mamy tą berlińską ścianę, cokolwiek to jest, już nie pamiętam dokładnie, co to było, lecz Mauer der Toten, czyli Ściana Umarłych, no jest potwierdzona, że otrzymujemy ją w połowie sezonu czwartego i będziemy mieli tam nowego bossa, nowy perk, zakładamy, że będzie to Double Tap, w sumie Treyarch już nas teasuje, w samym podcaście nam taki mały teaser w sumie śmieszny zrobili, ulepszenia. Wiadomo, do wiadomo, naszego perka, Wonder Weapony nowy, nowy killstreak, więc naprawdę to jest bardzo dużo kontentu jak na powiedzmy start mapy. Do tego dodali w sumie opcję wyzwania podczas gry, możesz sobie sprawdzić, więc to jest moim zdaniem bardzo fajny taki tak zwany, no, taki cool feature, który nam właśnie pozwala to, że możesz podczas pauzy pauzujesz grę, czy tam wiadomo, jak jesteś w kopie, szybko pauzujesz i sprawdzasz, jaki masz progres wyzwań, ponieważ to jest powiedzmy ciekawe, gdyż tak naprawdę ja zwykle na te wyzwania jakby jakoś mi tak one nie ciągnęły i zwykle jak widziałem, to robiłem, ale też zwykle jak grasz w normalną grę zombies, to na to nie zwracasz uwagi. Nie wiem, dajcie znać wy, ale teraz macie taką właśnie fajną rzecz, która wam ulepsza ten gameplay, czyli możecie sobie sprawdzić, co musicie zrobić w danej grze, aby wiadomo dostać, otrzymać lepszą ilość expa, więc to jest moim zdaniem zajebista opcja. No i dobra, przechodzimy dalej. Ogromne zmiany bossa Legionu, takie jest. Jak wiecie, ostatni easter egg był to jeden z najtrudniejszych easter eggów w pewnym sensie i wymagał powiedzmy odpowiedniej strategii, odpowiedniego podejścia i tak dalej. To było crazy w ogóle, że to Treyarch powiedzmy był w stanie zrobić, aby ponownie poczuć tą właśnie moc zombiaków, czyli tak naprawdę, że musisz powiedzmy, to nie jest takie easy, idziesz na bossa, zabijasz i porobione, co nie, jak to było z poprzednimi mapami Cold War. Teraz musiałeś mieć actually strategię i tak dalej, być przygotowany, więc to jest moim zdaniem fajnie, że to zrobili. I teraz trochę są ludzie zawiedzeni, zauważyłem, że znerfili tego bossa dosłownie, w sumie easter egga całego znerfili, gdyż tak naprawdę mamy cztery ogromne zmiany i się wkluczamy, a więc usunięcie super sprinterów w Zombies bunkrze, więc teraz nie będzie tam super sprinterów. Mamy powiedzmy walkersów, czyli ci, co chodzą na pierwszych rundach, mamy tych biegaczy, mamy sprinterów, wiadomo, na wyższych rundach i mamy super sprinterów, powiedzmy na plus rundzie 50, Slash Outbreak powiedzmy na plus w rundzie szóstej, więc w bunkrze tych super sprinterów nie będzie, z czego no to było chore, gdyż no nie miałeś szans nawet kupić armora, jakby damage był ogromny, gdyż wiadomo, zwykle tam już się było na dosyć takiej wyższej rundzie, bo nie miałeś innego wyjścia, więc no to było straszne. Teraz właśnie te super sprinterzy zostali usunięci, także twój armor powiedzmy będzie częściej w dobrym stanie niż w złym stanie. Zmniejszyli także armor Legiona, czyli teraz łatwiej mu rozbić ten armor, z czego to trochę było chore właśnie, że miał tyle życia, jakby też miałeś mało czasu na zestrzelenie tego, lecz wciąż rozumiem ten poziom trudności, lecz no to jednak wymagało zmiany, szczególnie w poszczególnych broniach, ponieważ niektóre bronie, wiadomo, zdają większe obrażenia, na przykład taktyczne są najlepsze, a na przykład niektóre w ogóle karabiny dosłownie po 20 damage'a waliły, albo jakieś wonderpony typu Die Machine, więc to zostało oczywiście specjalnie zmienione te wartości, lecz teraz po prostu jego życie, jego armor będzie mniejszy do rozbicia. Trzecia zmiana jest to wolniejszy, a raczej opóźnienie respawn zombiaków, czyli jak na bossie zabijesz zombie, bo wiadomo, na zombie jest, wiadomo, na bossie jest sporo zombiaków, bossów, które cię próbują dobić, wiadomo, są sprinterzy, super sprinterzy i więc teraz będzie opóźnienie właśnie, które powoduje to, że jeżeli ty zabijesz danego zombiaka, on dopiero się zrespi troszeczkę później, powiedzmy nie będzie to od razu, że zabijesz hordę, od razu wyskakują, respią się i wiadomo. I dosłownie nie masz czasu, wiadomo, na bossa, aby go zabić, wiadomo, każdy kto grał Outbreak wie, o czym mówię, to był jeden z najtrudniejszych easter eggów, gdyż tak naprawdę nie mogłeś skupić się na bossie, bo musiałeś się martwić o swoje życie, o jakieś wybuchy, eksplozje, mangler, mimik i tak dalej, wiadomo, ogromna ilość przeciwników, panzer się pali miotaczem ognia, to było straszne, także teraz to oczywiście zostanie wszystko zmienione, usprawnione, więc wolniejszy jakby opóźnienie respawnu zombie i do tego będzie audio odtworzone, kiedy zombie powiedzmy się respią, więc to jest też ciekawe, zobaczymy jak to będzie wyglądało. No i w sumie przechodzimy do balansu broni, nie w tym przypadku, w tym przypadku mamy balans luf, a raczej dodatków, no luf do broni, więc no zajrzyjmy do tego. Powiem wprost, bo tutaj niektóre statystyki mogą być cholernie niezrozumiałe, gdyż tak naprawdę no tłumacz trochę to słabo tłumaczy i też powiedzmy tutaj niektóre dodatki no mogą być niezrozumiałe, gdyż z angielskiego zostały przetłumaczone na polski, więc wyświetlę wam trzy screenshoty, a tak naprawdę proponuję, abyście sobie kliknęli link w opisie i tam sobie to na własną rękę przeczytali, lecz ja szybko omówię właśnie, co każdy nerf znaczy. Te nerfy, znaczy sorry, buff, to jest większość buffów, to chyba są tylko trzy nerfy, ale większość tych dodatków powiedzmy dużego znaczenia nie ma, bo na przykład niektóre lufy są zmienione tylko w 2%, gdzie indziej mamy ucięty zasięg po kilka procent, nie, od danego tłumika, więc szybko wam wyświetlę te screenshoty. Jak widać, mamy XM 4, mamy AK, mamy, wiadomo, mamy QBZ 83, mamy FFAR 1, mamy Kriga 6, mamy Grozę, Fara 83, czyli nasz Galil, więc to są wszystkie te bronie, które w sumie nie zostały zmienione, tylko same dodatki tych broni zostały zmienione, co oznacza, że właśnie, że chociażby jak widać XM 4 zmniejszono karę do zasięgu przy doczepianiu tłumika lufy z 15 na 11, czyli teraz masz mniejszą karę, czyli zamiast 15% masz 11%, co oznacza, że to jest buff, co nie? Ponieważ 4% mniej kary za, powiedzmy, na zasięg, więc bardzo fajnie. I kolejna zmiana, zmniejszono karę do zasięgu przy doczepianiu lufy tłumiciela agencji, tak jest, to jest agencji Suppressor, wiadomo, tłumacząc na polski, tłumiciel agencji, więc tutaj trochę to jest takie, no te nazwy są trochę inne i dziwne i tak dalej, wiadomo, ten tłumacz zawsze jest taki trochę dziwny.
AK-47 zmniejszono karę do zasięgu doczepienia lufy tłumik z 15 do 13% też buff. I mamy nerf do AK, zmniejszono karę do zasięgu przy dołączaniu lufy tłumik GRU z 25 do 27, więc 2% dosłownie nie zauważycie tej różnicy, powiedzmy to będzie rzadka okazja, gdzie w multi jak ktoś będzie trochę dalej, minimalnie i akurat na tą sytuację się natkniecie, ale w ogóle nawet tego nie uczycie, bo nie będziecie widzieli, jaka to jest sytuacja, gdzie no ten zasięg jest mniejszy po prostu o te 2%, a wiecie, 2% to jest nic, co nie? Nic, to jest nic, więc no, dobra, QBZ, kolejna broń, nasz kolejny karabin, zwiększono karę do zasięgu doczepiania lufy tłumika z 15 do 17, czyli wiadomo, nerf. FFAR, FARA, a raczej, no wiadomo, FFAR 1, zmniejszono karę do zasięgu przy doczepianiu lufy tłumika z 15 do 10, czyli no, zmniejszono, czyli wiadomo, że buff. Oraz kolejny buff, zmniejszono karę do zasięgu przy doczepianiu lufy tłumiciela agencji, czyli znowu ten sam dodatek i powiedzmy inne tutaj mamy tylko wartości, wiadomo, 3%, nie? No sorry, tu jest więcej, to jest z 33 do 20, więc tu mamy aż 13%, no to jest powiedzmy bardziej zauważalne, jeżeli będziecie używali tłumik agencji. Ja zbytnio tłumiku, szczerze mówiąc, nie używam, zwykle muzzle nie używam, jakby lufa u mnie to jest podstawa, a tłumika właśnie jeśli chodzi o multi, bo wiadomo, jak możesz mieć 8 dodatków, mówię o multi, nie zombie, wiadomo, w zombie mamy inne zasady, lecz no zwykle jak już używam właśnie 5 dodatków, to zwykle to jest lufa, tam, no celownik powiedzmy taki opcjonalny, ale zwykle to jest lufa i tam jakieś kolby, nie kolby, dodatki, które sprawiają to, że jestem mobilny. A tłumiki właśnie zauważyłem, że bardzo dużo ludzi używa w ColdWar, bo powiedzmy tłumik w końcu, no po roku ModernWarfare było to straszne, gdzie byłeś widziany ciągle na mapie, a tu możesz mieć tłumik, możesz być niewidzialny na mapie, 100% wiadomo, gdy masz taki tłumik, albo 50% możesz być powiedzmy widziany na mapie przez chwilę i tak dalej, do tego masz ghosta perki, więc no wiadomo, tłumiki są bardzo popularne, to co próbuję powiedzieć, czyli tłumiki są bardzo popularne w ColdWar, z czego się nie dziwię. Dobra, Krieg 6 zmniejszono karę do zasięgu przy doczepianiu lufy tłumika agencji z 30 do 25, czyli kolejny buff do naszego Kriega. No i na koniec tak naprawdę Groza oraz Fara, czyli zwiększono karę do zasięgu, czyli nerf. Do Grozy zwiększono karę zasięgu do doczepiania lufy tłumika z 15 do 17%, więc tam mały, mały nerf. I mamy buff do Fary, zmniejszono karę do zasięgu przy dołączaniu lufy tłumika GRU z 33% do 32%, więc 3% zmiany oraz nerf do Fary końcowo zwiększono karę do zasięgu przy doczepianiu lufy tłumika z 15 do 20%, więc no, to tyle. Dobra, powoli kończąc, ponieważ ten film się już naprawdę robi długaśny, więc powoli przechodząc do kategorii bonus, jak to zwykle pod koniec filmu mamy kategorię bonus, gdzie mamy no, bonusowe informacje. I w tym przypadku jest to właśnie wziąć sobie pod uwagę to, że teraz otrzymujemy większą ilość XP, otrzymujemy szybsze levele i tak dalej, naprawdę bonusów XP Outbreak i do tego nowa mapa do trybu Onslaught, jest to Collater, te oczywiście wszystkie mapy będą w multi dostępne, czyli Collater, wiadomo, Hijacked i tak dalej, te wszystkie nowe mapy, czy to 2 na 2 Amsterdam, tylko nie będzie tej mapy z Paintball Black Ops 2, czyli ta ostatnia Rush ona się nazywa, ona oczywiście będzie w trakcie sezonu, a te wszystkie mapy także będą w trybie Onslaught Zombies, także na start otrzymujemy mapę Collater do trybu Onslaught, to jest właśnie ta informacja. Przekazywanie Battle Passa, tak jest, to jest bardzo ważna informacja. Gracze mogą teraz podarować przepustkę bojową, a zestawy przepustek bojowych oraz zestawy sklepowe mogą podarować znajomym w grze Black Ops Cold War. No i w przyszłości w Warzone, więc tak, to jest. Teraz możesz podarować za darmo komuś Battle Passa, więc jeżeli ktoś nie ma kasy i tak dalej, możesz mu podarować, kupić Battle Passa, mówiąc wprost. Tak naprawdę musisz mieć powiedzmy takie wymagania i tymi w sumie wymaganiami są takie no w miarę proste rzeczy, ale upierdliwe, ponieważ musisz w sumie wejść na swoje oficjalne konto, powiedzmy przy użyciu komputera czy przy użyciu telefonu, zalogować się i tam w sumie włączyć weryfikację dwuetapową, czyli za każdym razem, gdy się logujesz, będzie do ciebie wysyłany SMS z kodem. Wiadomo, to jest takie powiedzmy rzecz, która no, jest często używana na wielu powiedzmy kontach. Wam jak najbardziej polecam używanie tego, ponieważ jest to ważne, aby właśnie no, hakerzy wam nie ukradli konta, gdyż tak naprawdę gdy się zalogują, no nie zalogują się, ponieważ przyjdzie do was SMS, czy chcesz się zalogować i będzie powiedzmy podany kod, który musicie wypisać, a wiadomo, haker tego SMS-a nie otrzyma, tylko wy. Więc to jest bardzo ważne, żeby to sobie zmienić, ponieważ jeżeli to zrobisz, wtedy będziesz mógł podarować komuś Battle Passa, czyli możesz dosłownie w grze. Wcześniej mogłeś to zrobić powiedzmy ze strony CallofDuty, a teraz możesz dosłownie zrobić w grze, więc jak masz znajomego, kolegę, brata, kogokolwiek i chcesz mu kupić Battle Passa, zrobić prezent, jak najbardziej Battle Pass oczywiście kosztuje 42 zł, z czego równa to się 1100 code pointsów, powiedzmy daje wam dostęp do Battle Passa. Battle Pass zawiera 100 code pointsów i tak naprawdę w 11 poziomach otrzymujecie, sorry, w 13 poziomach otrzymujecie 100 code pointsów, co daje wam 3300 code pointsów, czyli tak naprawdę kupując Battle Passa, czy wydając 1100 code pointsów, nie? Otrzymujecie 1300, czyli zarabiacie 200, czyli to znaczy, że możecie tak naprawdę kupić kolejny Battle Pass za darmo, z czego jest to, wiadomo, epicka opcja. A wiadomo, takie mikrotransakcje, ale one są bardzo opłacalne, bardzo przyjazne, tak zwane customer friendly, więc no, tak to wygląda, więc nie wiem, dajcie znać, czy byście chcieli giveaway, ponieważ ja wcześniej, powiedzmy na takie moje większe wyniki, subskrypcje i tak dalej, jakieś takie wyzwania, turnieje robiłem, dosłownie giveawaye, więc jeżeli byście chcieli otrzymać Battle Passa za darmo, dajcie znać, ja może zrobię jakieś takie dwa, szybkie trzy giveawaye, może po 2, 3 Battle Passy, dajcie znać naprawdę serio, ponieważ to zależy tak naprawdę od was, jak już mówiłem, wy tak naprawdę prowadzicie ten kanał, więc to zależy od was, czy chcecie takie rzeczy, czy też nie chcecie. Powiedzmy, byśmy zrobili jakieś tam małe wymagania, byście je spełnili, widzowie, no i byście mieli szansę otrzymać Battle Passa, z czego nas nie jest dużo, więc każdy ma powiedzmy dosyć dużą szansę, aby wygrać tego Battle Passa, jeżeli nie posiadasz fundusza, po prostu nie planujesz kupić, ale no fajnie, gdybyś otrzymał za darmo, no bo jak daje, jak to się mówiło, jak dają za darmo, to bierz, co nie?
Dobra, no i w sumie to tyle, do tego jeszcze mamy w sumie ogromne zmiany do Dead Ops Arcade, wiadomo, tego naszego pięknego trybu, który moim zdaniem jest niedoceniony. Ja sam w niego bardzo rzadko gram, ponieważ nie mam, powiedzmy, no CallofDuty ma ogromny content, Cold War jest moim zdaniem genialnym kodem pod względem contentu, jaki oferuje, więc nie mam dosłownie czasu na chociażby Dead Ops Arcade, a graliśmy, jak pamiętacie, było w sumie kilka streamów po kilka godzin, gdzie graliśmy, przechodziliśmy i tam w sumie mamy teraz ogromne zmiany, dodatki ilości punktów za bossów i tak dalej, nawet usprawniające życie i to są naprawdę bardzo ciekawe zmiany, ale po prostu nie mamy czasu, aby te wszystkie zmiany omawiać. Także jak już mówiłem, link w opisie, tam macie blog Treyarch, update 1.18, jest to ogromny update do Black Ops Cold War. W sumie wyszedł teraz także update do Warzone'a, możecie go pobrać i w sumie zainstalować. Ja mam w sumie jakiś problem z tym, ponieważ mam jakiś błąd, który nie pozwala mi tego zrobić, więc dajcie znać, jeżeli macie jakieś rozwiązanie na ten problem. Zakładam, że będę musiał usunąć update i od nowa zainstalować cały update. Update oczywiście waży 11 giga do Warzone'a, ci co nie wiedzą. No i on tutaj powiedzmy, no jest to update 1.38, który wprowadza także ogromne ilości kontentu oraz zmian w Verdańsku 84, także widzimy się na wojnie w Black Ops Cold War. Także dzięki, zostaw łapę w górę, bardzo mi to pomoże, tak zajmie tylko jedną głupią sekundę, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
Graj agresywnie z całkiem nową bronią, taką jak karabin szturmowy C-58, skuteczny z daleka i poręczny z bliska. Jeśli zależy Ci na dużym magazynku i sile rażenia, RKM MG82 jest tym, czego szukasz. Każde zabójstwo będzie wyjątkowe z elitarnymi skórkami operatorów. I dzięki epickim schematom broni. Urządź jatkę dzięki 100 poziomom nowej zawartości i zyskaj nawet 1300 punktów CallofDuty. Wciągnij znajomych do gry przez sprezentowanie im karnetu bojowego i walczcie o pierwszą ultra skórkę z karnetu bojowego. Oto karnet bojowy sezonu czwartego do Black Ops Cold War i Warzone.